Dzisiaj wpatrujemy się w kolumnę Zygmunta, ale już myślimy też o jutrzejszym dniu Matki Bożej Królowej. I przed protestem była modlitwa. To wołanie do Matki Bożej, módl się za nami grzesznymi, jest nadzieją, że te ludzkie protesty, ludzkie wołania wsparte łaską Bożą przyjmą właściwym, przy, przyniosą owoce, obudzą sumienia i zmobilizują ludzi wierzących do odpowiedzialności, aby wiarę przekazać nowemu pokoleniu.
W debatach publicznych wiele się mówi o tolerancji. Zastanówmy się nad tym, czy szkoła, która spycha przed pierwszą lub po ostatniej godzinie lekcyjnej religię i etykę, która usuwa wliczanie do średniej ocen tylko z tych przedmiotów i łączy w ramach wspólnych zajęć lekcyjnych siedmiolatków czy nawet sześciolatków z dziesięciolatkami albo dziesięciolatków z trzynastolatkami, rozumie w ogóle, czym jest edukacja dostosowana do rozwoju intelektualnego i emocjonalnego uczniów oraz ich potrzeb. Oczywiście, że nie. Czemu zatem mają służyć przyjęte rozwiązania? Czy nie są to zakamuflowane działania nakierowane na całkowite wyprowadzenie nauczania religii oraz etyki ze szkół pod pozorem uporządkowania organizacji pracy szkół? Ministerstwo Edukacji na swoich stronach zamieściło informację, z której wynika, że celem zmian jest dostosowanie warunków i sposobu organizacji zajęć religii i etyki do możliwości organizacyjnej pracy szkół i przedszkoli w zakresie racjonalnego dysponowania kadrą pedagogiczną i czasem na realizację tych zajęć. Co kryje się pod hasłem racjonalnego dysponowania kadrą i czasem? Nic innego jak doprowadzenie do usunięcia etyki i religii ze szkół.
Połączenie w osobliwe grupy uczniów z klas na różnym poziomie edukacji w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych pozbawi nie tylko dostępu do, do edukacji zgodnej z ich dotychczasową wiedzą czy rozwojem psychologiczno-emocjonalnym, ale postawi w bardzo niekomfortowej sytuacji porównywania się ze starszymi kolegami z klas wyższych, z którymi będą mieli oni wspólne lekcje. Taka organizacja zajęć może spowodować postawę wycofania u młodszych uczniów, u starszych z nich dyskomfort spowodowany poczuciem edukacyjnego cofania się czy wręcz uwsteczniania. To z kolei pod hasłem racjonalizacji czasu ukryte jest osiągnięcie takiego właśnie celu – osłabienia religii i etyki poprzez masowe wypisywanie się uczniów, czyli zawoalowane wyprowadzenie religii i etyki ze szkół, tak zwanymi tylnymi drzwiami, przy użyciu miękkich metod.
Stop dyskryminacji! Stop segregacji! Stop dyskryminacji! Stop segregacji! Stop dyskryminacji! Stop segregacji!
Stoimy w takim rozkroku, nie wiemy nic, za chwilę rozpoczyna się rok szkolny, e, zaczynają się e, przymiarki do rozpoczęcia roku szkolnego. E, do naszego stowarzyszenia docierają informacje, że dyrektorzy też mają poczucie wielkiego chaosu, e, nie wiedzą, jak organizować e, lekcje religii w szkole. E, mają też niestety naciski z różnych e, organów prowadzących, bo tak naprawdę to organy prowadzące e, mają e, tutaj przełożenie na dyrektorów. Chodzi oczywiście o, e, no, jeżeli łączymy grupy, to znaczy, że jest mniej w tym momencie oddziałów, czyli oszczędzamy. Nie ma, nie ma przeznaczonej większej puli pieniędzy. No, tak naprawdę jest jedna wielka niewiadoma, jest jeden wielki chaos. Rozeszliśmy się na wakacje w czerwcu. dwudziestego szóstego lipca jest podpisane rozporządzenie, które de facto no, rozłożyło nas wszystkich na łopatki.
Religia rozwija nam naszą kulturę, ale nie tylko, bo po, daje poznać kulturę całą europejską i całą, całą kulturę, więc bardzo jest cennym, cennym, powiedziałabym najcenniejszym przedmiotem we wszystkich szkołach. Nie mówię tylko o szkołach katolickich. No i oczywiście młody człowiek, gdzie słyszymy, że ci wszyscy ludzie wychodzą, młodzi opuszczają, wypisują się z kościoła, nie mają wiedzy, nie uczyli się dobrze, nie patrzyli, nie przejrzeli, pewnie daleko są od Pisma Świętego w takim znaczeniu, żeby go przeanalizować, bo musi być człowiek prowadzący, nauczyciel religii czy etyki, żeby ten młody człowiek zrozumiał, z czego potem ma się wypisać, bo on się idzie, on się wypisuje, bo mu się nic nie podoba więcej.
Więc tak bym chciała to zaznaczyć, że religia jest bardzo, bardzo potrzebna i nie tylko to jest wstęp pewnie do całego wychowania i dalszych poczynań w naszych szkołach, dlatego no, nie mamy siać nienawiści, tylko mamy się modlić o drugą osobę i być razem, bo wiemy, że każdy musi w jakiś sposób się gdzieś nawrócić.
Dlaczego społeczeństwo, budzące się społeczeństwo obywatelskie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku upominało się o lekcje religii w szkołach? Wie-, wiemy dlaczego, widzimy dlaczego, bo dziedzictwo religijne to jest nasze dziedzictwo kulturowe. Nie da się wytłumaczyć. Nie da się wytłumaczyć, kim jesteśmy, skąd jesteśmy, dlaczego jesteśmy Europejczykami, dlaczego jesteśmy Polakami bez wiedzy religijnej. To jest niemożliwe. Użyłem tego strasznego słowa wiedza, tak? W tej chwili nie ma być żadnej wiedzy. Tylko umiejętności jakieś, nie wiem, posługiwania się kartą bankomatową, et cetera. Wiedza jest straszna. Rzeczywiście dla niektórych osób ona może być straszna. Pełna świadomość związków, religii, z filozofią, z geografią, z literaturą, z, ty-, z historią oczywiście, z tym, kim jesteśmy. Kwestie moralne oczywiście też są bardzo ważne. Nie wyobrażam sobie, żeby istniała taka szkoła, nie chciałbym tego, żeby uczniowie, obojętnie ze względu, bez względu na ich wiek, nie byli kształceni także pod względem moralności, żeby nie mieli podstawowej wiedzy o moralności.
Jestem katechetką w Garwolinie, w parafii Przemienienia Pańskiego. Popieram protest, trudno nie popierać, bardzo mi zależy na lekcjach religii w szkole, zależy mi na edukacji religijnej dzieci, młodzieży, na ich wzroście duchowym. Zależy mi no, na tym wszystkim, co przed chwilą było powiedziane przez pana przewodniczącego Piotra Janowicza i przez pana przewodniczącego Solidarności. Pod tym się podpisuję, na tym wszystkim mi zależy.
Szczęść Boże, pozdrawiam moje kochane Radio Podlasie, Radio Katolickie, które w sercu noszę. Jestem trochę siedlczaninem, więc mieszkałem tam na rogu warszawskiej, wiadomo, za kratami, ale tym bardziej w sercu noszę i katedrę, i, i Siedlce. Chciałem podzielić się z wami moją refleksją. No trochę nas mało, ale myślę, że z wielu stron Polski, nawet ksiądz Jan z Gończyc przyjechał, ksiądz wikary też i, i dużo księży z, z Polski, z parafianami. Więc jesteśmy zbudowani tym, że jesteście kapłani z nami i ten y, protest nasz jest taki symboliczny dzisiaj. Rzeczywiście ludzie w pracy, na wakacjach, ale Wyraziliśmy swój sprzeciw, że religia musi być w szkole, chociaż są też przeciwnicy i może czasami mają swoje argumenty, natomiast nie w ten sposób, tak jak komuna wyrzucała. Moja mama wyrzuca, wyrzucili krzyże w pięćdziesiątym szóstym roku, siedziała w więzieniu za te krzyże. Ja jestem dumny z tego, że w rodzinie mamy taką właśnie przeszłość, że zaprawdę trzeba cierpieć. Ja wiele razy też siedziałem w więzieniach komunistycznych i z tego dziękuję Panu Bogu, że spotkałem tam ludzi, których mogłem nawracać, którymi mogłem się modlić w tych więzieniach, czy w Siedlcach, czy w Łukowie, czy na Rakowieckiej. My chcemy Boga w rodzin kole, w troskach rodziców, w dziatek snach. My chcemy Boga w książce, w szkole, w godzinach wytchnień, pracy dnia. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.